Co ty robisz?
Pierdalaj.
Co? Co jest?
Gówno.
No przywitaj widzów.
No cześć.
W kolejnym.
Materiale na moim kanale.
Dobrze. Nie, nie potrafię tego.
Witajcie moi kochani! No.
Może ty pod...
Jak kurwa debil.
Może ty pod... To jest debil.
Rafał, może ty coś powiesz.
Spierdalaj.
O proszę, co powiedział teraz. Nie, no i koniec, koniec. Piękne, piękne, piękne dlaczuszki.
Yy, znaczy...
Yy, co ty zrobiłeś teraz?
Lubię otwarte.
Słuchajcie, taki mamy widok, czekajcie, o, taki mamy piękny widok. A tam jest...
Okno Illuminati.
I w ogóle to jest okno Illuminati, patrzcie to, trójkąt. Ale nie, widoki tak naprawdę fajne, ale mi się łapa trzęsie. Masakry. Wiesz, że ja to nagrywam.
Małe rozcięcie, nie niby, a krew mi leciała kurwa cały dzień, musiałem do szpitala jechać specjalnie kurwa, z, dosłownie zaszyć kurwa taką szpareczkę, taką szpareczkę jaką masz w spodniach. Yy,
O proszę, co powiedział do mnie tak brzydko.
znaczy. Także no ogólnie jestem fajny z blizn. Jestem bliźniak, znaczy...
Tak? Takie coś? Co jest?
No, idziemy, idziesz się wykąpać w końcu, czy nie?
No już biorę moją tą.
Bo tam jest ile? Tam jest jedna łazienka tylko?
Nie kurwa, trzy.
Stasiek kurwo.
Właśnie kurwa pytam, chcesz się bić?
O proszę, Acharo, jaki wojownik tutaj.
Co się napiął?
Już, już dobrze nagrywam.
No i jak ja teraz mam to zrobić?
Jak najszybciej.
Ja pierdolę, to zjebałeś, teraz będę musiał montować to.
I ty krzyczysz na mnie teraz?
Nie, przepraszam, przyjacielu.
Przyjacielu? Proszę zobaczyć, jakie tu sceny.
Pocałuj mnie. O proszę!
O proszę! O! Czy ktoś to kurwa widział?
O proszę!
Ja się kurwa rozpływam, nie?
Daj, daj.
Nie, spierdalaj! Nie!
Tu, w tym. Zajebiście to.
W chuj to
Gdzie byłeś?
Tu.
W tym tutaj?
Tam, zajebiście.
No bo tu miejsca nie było już.
No.
No to teraz w sumie tutaj gazu bym nie musiał. A wczoraj tutaj było mega ślisko, nie? Normalnie na, na każdym tym. A ja współczuję na przykład na takim podjeździe tutaj stromym, jak oni mają.
Jeszcze jak ślisko to by było.
No.
Nie? I weź, i weź tutaj zjedź albo cokolwiek.
A fajnie góry widać.
Które?
Po prawej.
Weź, ej, weź kamerę, proszę.
Szybko.
A, ale zajebiste. Kurwa.
Widać?
Już się ładnie.
No ładne, ładne te góry.
Bailando, bailando.
To pod słońce jest trochę.
Zajebiście.
Jak
I sobie
Dobra,
będziemy wracać.
pomyśleć, patrz, i,
to weź tu na sprzód nagrywaj, kurwa.
No ja mam trzymać to?
i pomyśleć, kurwa, że ci, co tu mieszkają, to dla nich ten widok jest nudny.
Nudne w chuj, oni może by chcieli pooglądać.
No.
No tak to jest, nie?
A nad morzem chcieliby góry, no przejebane.
Jakiś... No właśnie nie.
No, ale nie, ja lubię strasznie góry.
No wiem, ale chuj.
Bailando.
No będzie Bailando.
Prawa autorskie.
Kurwa mnie, no ja pierdolę.
Digo, digi, suche.
Ściągam żart.
Suche są wasze żarty.
Ha! Ty żartowniś.
Masz swój pysk.
O proszę.
Hipnotyzuję teraz widzowie. Hipnotyzuję widzów.
O, co hipnotyzuje teraz.
Na dwa T. A dobra.
Teraz będziecie sypać lajkami pod tym odcinkiem.
<laughs>
Tak wam mówię ja. W momencie jak Daniel klaśnie, to kurwa za szybko trochę, no ja się ściąga. A pierdolę, rzucam to.
No ale... To, ale nie wiesz, to, weź to powiedz.
Rzucam tę robotę.
Dobra, jesteśmy już w Zakopanem.
Nie kłamię.
Nie kłamię.
Tak.
Można się rozejrzeć.
No tak.
Jesteśmy w Zakopanem. Kuba, nie widać, czy nie jesteś na vlogu. Nie chcesz być na vlogu?
Wyjebane mam.
Aha. I idziemy na Krupówki.
Znaczy, yy,
Kłamię.
Pierdolić sobie ostrówkowego oscypka. Y
Yy, znaczy...
znaczy...
Robimy chwilę, znaczy...
Ślinę? Rafał, gdzie ty jesteś? Rafał.
Rafał poszedł walić.
Co tam?
O Boże, wyjebał.
Wow!
<laughs> Cześć, tak nagrywam tego vloga i tak Rafał by się wykurwił.
koń zapierdala.
A, po, a potem ty.
Wow!
Oha!
Wow, a potem ja.
Tak?
Co?
To nie jest Julian?
Jugen?
Julian. Z Pingwinów.
Julian?
Madagaskar.
Julian, nie wiem. Nie, to jest ten Kali. Nie.
Nie no.
Jak on miał?
Oscypki!
Julian.
Ale on miał nazwę kanału.
Dobra, zamknij się.
A.
No, jesteśmy na Krupówkach. Kuba, czemu ty jesteś z tyłu?
Hej. On nas nie kocha.
Kuba!
Wcześniej downami, tak?
O proszę, co powiedział.
Idziemy szukać żarcia. Ja tu gdzieś jadłem, ale nie pamiętam.
Znaczy w sumie ja widzę z prawej żarcie, z lewej żarcie.
Nie pamiętam, nie pamiętam kiedy, bo patrz. A, w sumie zrobię ujęcie wam naprzód teraz.
Chciałem cię przytulić.
Czekaj, stabilizacja obrazu.
Znaczy...
Proszę bardzo. Co się stało z włosami? No co się stało z włosami?
Jezus. Czym bardziej to... Teraz wyglądasz jeszcze jak bardziej debil.
Ej, patrz, ale na kamerze dobrze wygląda to.
No, zajebiście.
Nie, teraz wyglądasz jeszcze gorzej, kretyn, jesteś idiotą.
Zaraz ci walnę w łeb, ty kurwa koniu.
Dobra, słuchajcie, przyszliśmy sobie zjeść do restauracji.
Restauracji.
Nie musiałeś mnie poprawiać.
Znaczy, widziałem, że gubisz słowo.
Tak? Gubię słowo? Tak? Myślisz, że co, że jestem słaby w P R-ze, tak?
Pierze tak.
Dziękuję. Dobra, ja już się odzywam i sobie zamówię teraz jedzenie. Wiesz?
Zjedzenie?
Zamówię sobie
Zjedzenie.
Zjedzenie.
jedzenie.
Zjedzenie.
Zjedzenie na Krupówkach. Ej, ale fajne światło, panowie. Ładna restauracja.
Ładne włosy.
A Kuba nie jest ładny. Rafał, co bierzesz?
Ej, wystrój to dosłownie jak, wystrój jak dosłownie jak w K F C.
Nie, dobra, nie mów, nie mów.
Dobra, nie mów.
Bez kitu. Serio, serio, ładny. Podoba mi się. dwa na dziesięć. jeden na pięć, bo się skraca.
To tak Kocham was.
Nie no, to zaś nagrywa, no.
Zjedliśmy za... Co jest?
Nie wiem, nie odzywaj się.
Jakub.
Wiczu się obraził.
Jesteś niemiły.
Tak? Już się nie kocham.
A mogę dopiero bycie mieć.
Możesz być dopiero niemiły?
Tak. Kocham was.
Haro, nie podlizuj się.
A ja nie lubię od ciebie. To tych tam.
Teraz kręcę.
Kocham was.
Właśnie sobie jesteśmy na czekoladzie, prawda?
Prawda.
Dobrze? Smakuje?
Pyszna.
Boże, on się nie orientuje.
Tak? Ja wiem, że ty mnie nagrywasz.
Tak?
Tak? Tak jesteś?
Ale ssał, Jezu. Mm. Jak wczoraj, znaczy...
Eee... Tak.
Ile?
Co?
Tak?
<laughs> O proszę, co robi tam? A.
Kurwa.
<laughs> Było widać.
No, jebałeś się.
Bo myślałem, że on kręci tą stronę.
Zamknij pysk.
Przepraszam, Jakub. Kocham was.
Tak?
Fajnie.
Kuba, aż mi się Wrocław przypomniał.
No tak, on walnie sobie tam tak.
O proszę!
No to bez dźwięku będzie. Mógłbyś tak nie robić, tak?
Bo tu będzie jakieś coś.
Mógłbyś?
Sorry, ale myślałem, że wyjedzie.
Debile, nie? Ja na czele.
Właśnie wróciliśmy, moi drodzy, do, do tego ośrodka. Co zrobił?
Znaczy co? Yy, ładna pogoda.
Yy...
Ptaszki świecą, słonko śpiewa też.
Tak, szczególnie, że jest ciemno. Ale teraz jest lepszy moment na to, żeby wam pokazać chyba, jak wygląda cały widok. To zrobię, czekajcie, przebitkę.
O proszę, a widać nas w odbiciu?
O, zobaczcie, jak ładnie.
W odbiciu nas widać.
Tak, widać. No. Zobaczcie, jak ładnie to wszystko wygląda. Jakby kogoś interesowała miejscowość, to Ząb, bo nie wiem, czy już wspominałem o tym.
Ząb. Ząb, ucho, nos.
Tak, ale naprawdę widok jest, widok jest świetny.
Zamknij się.
Co chcesz?
On nagrywa.
Co chcesz?
Buzi.
Nie.
O proszę, wszyscy gay party.
Teraz nie.
No.
Ta, myślałem, że zdjęcie zrobię.
Tak mi za chuja robisz. Kurwa, chciał selfie robić.
<laughs> Co go wrobiłem?
Zamknij się.
Nie, nie widać. Dobra, uwaga.
A co, na, na co kocham?
Ale jest caprio.
Ale o czym? No to daj ten głos, debilu.
To nic. Jeżeli uważasz, że Jakub. Jakub. Kurwa, Jakub. Ja pierdolę.
Okej, super.
Jeszcze raz. Jeżeli uważasz, że Kacper albo Rafał
To ja.
wypiją tę wódkę, wyślij S M S o treści tak lub nie na, mun- ble, na numer pięć trzy siedem dwieście dziesięć dwieście. Już dziś.
Mamy to rzeczywiście.
To teraz poszliśmy zjeść, tak? Pizzałkę, legendałkę.
Zamkniesz się?
Nie no. Co ty powiedziałeś teraz?
Żebyś się zamknął, tak?
Tak? Nie subskrybujcie jego kanału, <clears throat> wcale nie ma...
O.
O, nie musicie grać już w Battle Line'a, nie będzie więcej reflinków.
O.
Idę. Ta? <laughs> Kurwa, wyjebał się.
Prawie się wyjebał. Tylko wam teraz coś opowiem.
Dobra, bo ślisko jest.
W momencie, kiedy on się wyjebał, ja zdążyłem puścić bąka, a on się pobłąka i poleciał sobie teraz między stołami, gdzieś między
Dobra, bo mam mało procent baterii przecież. osiem, osiem. Dziękujemy.
No nie działa, masz internet?
Rafałem. Jesteś nerwowy.
Co się stało z internetem?
Patrzcie, jaką wielką pizzę dostaliśmy. Znaczy oni też, ale Kuba, pokaż rękę. Patrzcie, tu jest dłoń. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. W, sru. Podoba ci się?
Daj tak z góry, żeby widzieli, jaka jest dłoń przy tym.
I czekaj. I,
I podoba mi się. Możemy mówić, bo nas słychać.
tak?
Jest koniec dnia drugiego. W sumie już jest...
Drodzy, dro, drodzy fani, drogie fanki.
Kurwa.
Kieruję się z informacją do fanek, że mój mail biznes kropka zizej małpa gmail kropka com nie jest zaopatrzony w cycki. Yy.
Yy, on się zjarał. Yy...
O proszę, nie.
<laughs> O proszę, co się tu powiedział. A co powiesz ciekawego jeszcze?
Kurwa, wyłącz to, nikt tego nie będzie oglądał, to jest czarny obraz, tylko dźwięk. Nie no, poważnie mówię.
No, no to, to dobranoc. Czy coś.
Raz, yy, i cyck. Yy.
Yy,